We wrześniu dziesiątego jedenastego otwieramy w B W A Awangarda dwie wystawy. dziesiątego otwieramy wystawę Ewy Ciepielewskiej pod tytułem Kobiety. Jest to cykl portretów wykonanych, to jest, co może jest ważne, w technice szablonowej, ale to jest naprawdę bardzo dobre malarstwo, ale też jest to rodzaj plakatów mających na celu przypomnienie bardzo ważnych kobiet w historii. Kobiet ikon. Częścią tej wystawy jest też projekt, który realizował I P N, oddział wrocławski. Jest to wystawa jakby osobna, wystawa Kobiety na zakręcie. Jest to zestaw portretów kobiet wybranych przez I P N, zaakceptowanych przez autorkę, z opisami. Tam między innymi jest Wanda Rutkiewicz czy Edyta Stein. Resztę najlepiej przyjść i rozpoznać, bo to są naprawdę ważne osoby i czasami takie bardzo nieoczywiste, a mające duży wpływ na historię. jedenastego z kolei otwieramy wystawę Eutopia Macieja Bączyka. Jest to wystawa, efekt podróży autora przez Europę, przez granice, po granicach właściwie Europy i poka- pokazania tych sk- skrajnych miejsc, dziwnych miejsc i projekt, który mówi o emigracjach, o przemieszczaniu się, o tożsamości europejskiej, co jest właściwie bardzo ważne w kontekście sytuacji dzisiejszej, kiedy Europa stoi przed jakimiś zagrożeniami. Jest pytanie, czy jesteśmy jednością, czy potrafimy się jakoś zintegrować. W październiku w B W A Awangarda otwieramy wystawę dziesiątego października. Jest to pokaz najlepszych dyplomów Wrocławskiej Akademii Sztuk Pięknych imienia Eugeniusza Gepperta. Jest to efekt współpracy B W A i Akademii, która trwa wiele lat. Do tej pory pokazywane były wszystkie dyplomy. Ta wystawa zawsze miała miejsce w czerwcu, ale w związku z tym była to taka rotacja. Co tydzień właściwie wystawa się zmieniała i bardzo trudno było w tym chaosie zobaczyć rzeczywiście całą wystawę. Trzeba było praktycznie codziennie być w galerii. W tej chwili zdecydowaliśmy się na pokazanie najlepszych dyplomów. Ta decyzja wynika też z tego, że uważamy, że jako miejska galeria mamy obowiązek pokazania mieszkańcom miasta, kogo kształci Akademia, jakie są po prostu efekty tego kształcenia i często są to naprawdę rzeczy nietuzinkowe, ciekawe i część z tych osób, mam nadzieję, przynajmniej zrobi kariery i będzie można jeszcze o nich wiele usłyszeć.